Badanie milionów Polaków pokazało, że jesteśmy coraz bardziej świadomi wybieranych produktów bankowych, przede wszystkim kont bankowych. Wiemy o nich coraz więcej i teza, która płynie z badania, jest taka, że istnieje optymalne konto bankowe w oczach klientów, w oczach badanych. Ono nie musi mieć różnych dodatkowych opcji, wodotrysków tak zwanych, ale istnieje pewien zbiór elementów, które takie optymalne konto bankowe dla klienta bankowego, dla Polaka powinno mieć. Klienci banków co prawda chcieliby życzeniowo, żeby optymalne konto bankowe nie miało opłat za prowadzenie konta, za opłatę za przelewy czy za wydanie karty, ale jednocześnie pokazują, że chcą płacić za optymalne konto, kilka złotych miesięcznie byliby w stanie płacić, jednocześnie wskazując, że bardzo ważnym elementem takiego optymalnego konta bankowego byłaby gwarancja niezmienności tych opłat, czy za prowadzenie konta, czy za przelewy, czy za płatności kartą debetową. Klienci bardzo zwracają na łatwy, przejrzysty, ale też bezpieczny system bankowości internetowej. I o ile renoma banku czy brand banku nie jest aż tak bardzo ważny przy tym optymalnym koncie bankowym, to bezpieczeństwo transakcji, bezpieczeństwo systemu internetowego jest bardzo ważne. A innym takim elementem niekosztowym, ale takim elementem, który rzeczywiście bardzo mocno sprawia, że klienci zwracają uwagę na konto bankowe, jest system money back, czyli zwrot części wydatków kartą płatniczą, który de facto program sprawia, że konto może być o wiele tańsze niż w standardzie. W badaniu Miliony Polaków najbardziej zaskoczyła niski stopień wykorzystania płatności aplikacjami mobilnymi, bo tylko 1% badanych stwierdziło, że tę ścieżkę płatności wykorzystuje. Zdecydowana większość płaci kartą płatniczą albo gotówką, albo przelewami bankowymi, internetowymi. Natomiast rzeczywiście ta aplikacja mobilna też nie jest elementem istotnym w wyborze konta bankowego. Tutaj widać, że jesteśmy na takim etapie, że ta bankowość mobilna jeszcze jest na wczesnym etapie rozwoju. To też pokazał inny element badania, że najwięcej płatności mobilnych wykonują osoby czy badani z przedziału wiekowego 18-24 lata, więc tak naprawdę dopiero te nowe pokolenie, które wejdzie w pełni na rynek bankowy, będzie miało powyżej 25 lat, rzeczywiście wydaje się zacznie wtedy korzystać z aplikacji mobilnych, przelewów mobilnych. Na razie przede wszystkim korzystamy z bankowości internetowej. Banki powinny zwracać uwagę na te podstawowe elementy kont bankowych. Przy tworzeniu swoich produktów powinni baczniej zwracać uwagę na Samoświadomość klientów. Klienci są coraz bardziej świadomi wyboru banków i wyboru poszczególnych produktów. Nie skłaniają się, czy nie przekonują ich jakieś takie dodatkowe elementy, które mogą ładnie brzmieć marketingowo, ale nic nie wnoszą do konta. I na pewno, tak jak mówię, ta bankowość internetowa, bankowość mobilna będzie się rozwijać. Bankowość internetowa już jest bardzo mocno wkroczyła na nasze salony i największym wyzwaniem dla banków, dla klientów będzie bezpieczeństwo bankowości internetowej, bankowości elektronicznej, mobilnej. No i tutaj jest tak naprawdę największe wyzwanie też przed bankami w zakresie edukacji klientów i wspierania ich przy zabezpieczaniu się przed atakami cyberprzestępczymi.